Dlaczego kobieta została nazwana pomocą? I co to w ogóle znaczy? Na razie wiemy, że Bóg powołał do istnienia człowieka, mężczyznę, umieścił go w ogrodzie. Na razie wiemy, że człowieka umieścił go w ogrodzie Eden, dał mu pewne zadania do wykonania i minimalistyczne prawo. Posłuchajmy, co było dalej. Potem Pan Bóg rzekł: nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam, uczynię mu zatem odpowiednią dla niego pomoc. Ulepiwszy z gleby wszelkie zwierzęta lądowe i wszelkie ptaki podniebne, Pan Bóg przyprowadził je do mężczyzny, aby przekonać się, jak on je nazwie. Każde jednak zwierzę, które określił mężczyzna, otrzymało nazwę istota żywa. I tak, mężczyzna dał nazwę wszelkiemu bydłu, ptakom podniebnym i wszelkiemu zwierzęciu dzikiemu, ale nie znalazła się pomoc odpowiednia dla mężczyzny. Wtedy to Pan sprawił, że mężczyzna pogrążył się w głębokim śnie i gdy spał, wyjął jedno z jego żeber, a miejsce to zapełnił ciałem. Po czym Pan Bóg z żebra, które wyjął z mężczyzny, zbudował niewiastę. A gdy ją przyprowadził do mężczyzny, mężczyzna powiedział: ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. Ta będzie się nazywała niewiastą, bo ta z mężczyzny została wzięta. Twierdzenie, że nie jest dobrze, by mężczyzna, dosłownie człowiek, był sam, jest pierwszym negatywnym stwierdzeniem, które odnosi się do dzieła stworzenia. Do tej pory wszystko było dobre. A skoro coś nie jest dobre, to znaczy, że to nie jest sytuacja ostateczna. No i nie jest pożądana i trzeba coś temu zaradzić. Ale w tym stwierdzeniu, że nie jest dobrze, by mężczyzna był sam, nie chodziło Bogu o kwestię samotności. Bo tak naprawdę Adam, człowiek, sam samotny nie był. Miał przecież Boga i miał zwierzęta. Ale zauważmy, że były to relacje pionowe. Bóg jest naturą nieskończenie wyższą. Zwierzęta są tymi istotami o naturze niższej niż człowiek. Co więcej, Bóg zamierzył, by człowiek został stworzony na jego obraz, a jak wiemy, Bóg w swojej naturze boskiej jest trójosobowy. Mamy Boga Ojca, Boga Syna, Boga Ducha Świętego. W naturze zwierząt też widzimy wiele istot mających tę właśnie naturę. Natomiast w swojej naturze, w naturze człowiek, ta istota ludzka była pojedyncza i to nie było dobre.
Natomiast i wtedy Bóg powiedział, by uczynić pomoc. Ale zauważmy, znów, przecież Bóg jest pomocą. Bóg niejednokrotnie będzie nazywany na kartach Pisma Świętego naszą pomocą. Będziemy czytać, że łatwo jest u Niego znaleźć pomoc w potrzebie, że jest naszą tarczą, naszą warownią, naszą ochroną. Zwierzęta na swój sposób też mogą być pomocą. To słowo pomoc w języku hebrajskim to jest słowo ezer. Ale tutaj Bóg ma na myśli bardzo szczególną pomoc, odpowiednią pomoc, ezer knegdo. To ma być pomoc odpowiednia, pomoc w szczególny sposób pasująca do człowieka, do tego, który już jest i już istnieje. Ma być taka jak on, a jednak inna. Wnosząca do jego życia to, czego on będzie potrzebował, czego może mu brakuje, a sam jeszcze być może nie zdaje sobie z tego sprawy, a jednak taka sama, a jednak inna. I przede wszystkim musiała to być pomoc właśnie w tej samej, co on naturze. Ale zanim Bóg przystąpił do działania, przeprowadził pewien eksperyment. Przyprowadził do człowieka zwierzęta, żeby ten nadał im nazwy i może wśród nich znalazł odpowiednią dla siebie pomoc. To nadawanie nazw z jednej strony pokazywało autorytet człowieka nad tymi istotami, bo to zwykle ten, kto stoi wyżej w pewnej hierarchii, w pewnym autorytecie, nadaje imiona temu, kto stoi niżej, ale z drugiej strony też to nadawanie imion miało na celu to, by człowiek dotarł jakby do istoty, by zrozumiał, kim są zwierzęta, kim są te byty, które mu towarzyszą. I on widział, że one, każde z nich ma to też to życie w sobie. Są odmienne niż drzewa, niż rośliny, inne kwiaty, trawy. Natomiast nie są takie jak on. Wśród zwierząt nie znalazł tej odpowiedniej dla siebie pomocy, choć z pewnością jakąś tam pomocą mogły mu służyć, tak? I wówczas Bóg przystąpił do działania i wtedy to Pan sprawił, że mężczyzna pogrążył się w głębokim śnie i gdy spał, wyjął jedno z jego żeber, a miejsce to zapełnił ciałem. Po czym Pan Bóg z żebra, które wyjął z mężczyzny, zbudował kobietę, a gdy ją przyprowadził do mężczyzny, mężczyzna powiedział: ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. Ta będzie się nazywała niewiastą, bo ta z mężczyzny została wzięta.
Pan Bóg przystąpił do działania i teraz już nie swoim słowem, nie z kolejnej grudki ziemi, ale już z istniejącego człowieka wyprowadził drugą istotę, wyprowadził ją z jego boku, wyprowadził ją z jego części, z jego fragmentu, z miejsca bliskiego sercu, z miejsca też znajdującego się blisko ochrony, blisko ramienia, tak, będącego pod ochroną ramienia i zbudował ją. To jest niezwykłe słowo, do którego też jeszcze wrócimy, bo to słowo pojawi się nam też wtedy, kiedy będzie mowa o tym, jak Salomon budował świątynię. Niezwykle ważne słowo. I teraz Bóg przyprowadził ją do człowieka, do Adama. Nie postawił jej w kolejce zwierząt, gdzieś tam w ogonku. Nie puścił jej luzem w ogrodzie, może któregoś dnia na siebie trafią, ale przyprowadził ją. Ten, który ją uczynił, zbudował, przyprowadził ją do mężczyzny. Oficjalnie. A mężczyzna powiedział, a podobno te słowa są skonstruowane w języku hebrajskim w taki sposób, że niosą ze sobą ogromnie pozytywny ładunek emocjonalny. Może mężczyzna wykrzyknął, ta dopiero jest kością z moich kości, ciałem z mojego ciała. Ta jest tej samej natury jak ja. To jest też człowiek. Jest taka jak ja. Ale za chwilę być może przyjrzał jej się jeszcze dokładniej i też nadał jej, odkrył jej tożsamość, nadał jej nazwę, nadał jej imię i powiedział, ta się będzie nazywała kobietą. I tutaj pojawia się słowo Isza. Ale jednocześnie powiedział, bo ta z mężczyzny została wzięta i tu pojawia się słowo isz. To jest znów niezwykle ważny, fascynujący moment. W tym momencie mężczyzna zdaje sobie sprawę, człowiek zdaje sobie sprawę, że pojawia się drugi człowiek, ale inny. I on w kontekście tej inności też staje się kimś innym. On już przestaje być tylko człowiekiem, ale zaczyna być człowiekiem mężczyzną, człowiekiem Iszem. A tu obok niego stoi też człowiek, człowiek Isza. Tutaj te wyrazy różnią się, jak widzicie, od tych, o których mówiłyśmy sobie w naszym pierwszym odcinku, w naszym pierwszym spotkaniu, bo tam była położona przez natchnionego autora, był położony nacisk na płciowość. Tam mówiliśmy o mężczyźnie i kobiecie jako o tym, który jest określany mianem Zachar i Nekeba. Tutaj mamy Isza i Iszę. Te słowa odnoszą się do kobiecości, męskości, do tego, co Bardziej jakby odnosi się do takiego społecznego kontaktu, społecznego wymiaru tego określenia płci. Tam mówiliśmy o angielskim słowie seks, tutaj bardziej pasuje to słowo gender, to jest ta kobiecość, męskość. I zauważmy, że ona jest odkrywana w kontekście. Mężczyzna jest kimś więcej już niż tylko człowiekiem. Jest człowiekiem mężczyzną, a ona jest człowiekiem kobietą. W tej historii też niezwykle, myślę, ważny do podkreślenia jest ten fakt, że on jako Isz został stworzony pierwszy. On dostał zadanie od Boga, dostał prawo i związaną z tym odpowiedzialność nad przestrzeganiem tego prawa. Ona została wzięta z niego. Stanowią komplet, pasujący do siebie komplet. Są jednej natury, a jednocześnie są różni, są odmienni. Ona jest jego uzupełnieniem, dopełnieniem, przedłużeniem. Jest odpowiednią pomocą. Jest ezer knegdo. Jest sojusznikiem pełnym mocy. Moje ulubione stwierdzenie, określenie kobiety jako odpowiedniej pomocy. Wzięta z jego boku, z miejsca bliskiego sercu, z miejsca pod ramieniem, ale jednocześnie mająca być dla niego wsparciem, oparciem, zachętą. To pokazuje miejsce kobiety. Znów niesamowity obraz tego Bożego zamysłu. Blisko, serce przy sercu. Razem. I tak z całą pewnością będą mogli realizować Boże zamysły. Są do tego przygotowani, są do tego znakomicie wyposażeni. Bóg zamierzył, by człowiek miał odpowiednią pomoc, taką jak on, a jednak inną, w której obecności i z którą razem będzie mógł realizować Boże zamysły. A pytania, nad którymi proszę, byśmy się zastanowiły. Po pierwsze, jakie znaczenie dla nas i naszych małżeństw ma właściwe rozumienie pojęcia odpowiednia pomoc? Jakie kryteria powinien spełniać ktoś, kogo można by nazwać odpowiednią pomocą? Jakie znaczenie może mieć fakt, że Bóg sam przyprowadził kobietę do mężczyzny w oficjalny sposób? I przy czyim boku i sercu ty jesteś? Zapraszam cię na kolejne spotkanie z pierwszą bohaterką, z Ewą. Do zobaczenia.